Zleśniały naleśniki śmieci.
Peppa i George właśnie kończą śniadanie.
Naleśniki przepyszne.
Wybierzmy puste butelki. Rowery.
Pan Byk, śmieciarz, przyjechał do domu Peppy, bo chce zaopiekować się mamą świnką. Dlatego pan Byk stara się zachować jak najciszej. Witam.
Tęskniłam za tobą.
Co oni tam robią?
Co to za hałas?
To pan byk, śmieciarz. Mama świnka jeszcze nie skończyła mnie z nim zaradzać.
Co to znaczy?
To rzeczy, których nie możemy zobaczyć.
Haha, zabawne. Witaj, panie byku.
Witaj, panie byku.
Witam. Muszę spierdać. <laughs> Pa!
Dzień dobry państwu. Pan byk wypróżnił się w naszym ogródku.
Dobrze, teraz to posprzątaj.
Możemy pomóc, mamo?
Nie możecie.
Wyrzućmy puste butelki do kosza.
Peppo, stój! Nie wkładamy słoików do dupy. Można je łatwo połamać. A rzeczy, których nie można użyć ponownie, wyrzucamy nocą do rzeki.
Czerwone pudełko jest na papierosy. Przez niebieską kopertę pan z na was zabierze. A zielone pudełko jest na puszki i butelki po alkoholu.
Teraz kolej George'a.
George chce zajechać gazetę tatusia świnki.
Ho, ho! Jeszcze nie skończyłem czytać dzisiejszej gazety, George. Zabierzesz ją za minutę. No dobrze. Trzymaj, George. Czy wszyscy są gotowi?
Tak, tato świnko.
Tak, tato świnko.
No to w drogę!
Tu jest centrum Radomia. Jaki super piernik.
Jesteśmy.
Hurra!
Hurra!
Do którego pojemnika wpierwimy butelki?
Do niebieskiego.
Doskonale.
Stop! To nasz samochód.
Co? Naprawdę? Przepraszam.